Siemaneczko wszystkim, jestem Blast i dzisiaj pogramy w parkura o nazwie Assassin's Creed. Więc możemy zacząć. Mm. Mhm. Co lepiej przez drzwi czy tu? Pójdziemy dołem. O. Mamy minecarta. O, dobra, to tym się przejdziemy. A co jest? O, jedziemy. Ła, ale zabawa! Jest! Jakie super! Spiraj. No, już jedziemy. Jest nitro! Jest moc! Jeszcze kawałek. Wiecie co? Przejdę się. I co my tu mamy? No. O, zdążyłem. No. A co jest? Mm. Aj, aj, aj. Nic, nic nie widzieliście, nic nie było. Z drewnem tak łatwo idzie, a na kamieniu już nie idzie. Co to? Ja nie mogę, ludzie. Dobra, idziemy na, na razie na tym, na survivalu. Poczekajcie chwilę, przeniosę się na parkura. O, tutaj o. I możemy zacząć. Dobrze. Udało się. I mamy piórko. Okej. Skaczemy do wody. Jest, udało się.
To teraz wbijamy tutaj. Jest. Teraz tutaj. Potem tutaj. Nie wiem, czy tu miałem skoczyć, ale dobra. A potem wbijemy tutaj. No, dawaj. Spoko. Po schodkach i... No i nadal nie ma skrzynek. No nie. Może gdzieś tu będą skrzynki jakieś? Hmm, nie widzę żadnych skrzynek. O, jest, jest. Okej. I piórko. Znowu. Bardzo się cieszę. Hmm. Marzyłem o dwóch piórkach. Może nam jeszcze trzecie dadzą, jak się postaram. Spoko, tam jest jakiś tunel, wbijemy. Widać, że tam pewnie są jakieś skrzynki fajne. Okej, i skaczemy. Okej, tutaj. Może nam się uda. Jest, prawie. Jest, dobrze idzie. No nie. Jest, jest, jest. Skrzynka. E, mamy czerwoną pochodnię i następne piórka. Damy tu pochodnie. I co teraz? Oh my god. God damn it, nie! Jak zlaczyło? Co to? Mi się zdaje, czy... Czy ja nie żyję? What? Ja nie mogę. Je, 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 gdzieś? A jak mu biorę ty? Mm. Super. Jakby ktoś w niego boksował, taki do boksowania ten. To nic. Mm. Ciśniemy parkour.
A jak wcisnę to? Mm, nadal wyglądam jak jakiś... Nie wiem, co to jest. Oj ludzie, to jest ciężko. Ja tu byłem. No the fuck. Ja nie, nie, nie wytrzymam. Idę tak. Będę biegał po ścianach. Już, yeah. Cisnę po ścianie. Sorry, sorry za te lagi, ale... Nie mój problem. Problem y, komputera i mojej mamy za to, że nie mam dobrego komputera. No. Widzicie to? Widzicie? Widzicie? Świnia. Jak mnie zobaczy, od razu zginie. Czekajcie, mam pomysł. Ubiorę moje ciuchy normalnie z Afryki. Takie wykokszone. Patrzcie, patrzcie na to. Świnia zobaczy mnie, już zginie. Patrz. Giń. A może coś znajdziemy? Nie, kilof nie chcemy. Mieczyk jakiś. Czekajcie. Jeszcze dorwiemy tą świnię. Jeszcze chwilę. Jeszcze czekajcie. Zrobię tak z tej świni normalnie filecik taki ładny, soczysty stek. Normalnie. Jest, mamy. Tym mieczykiem świnka oszaleje. Puh. Co on dała? Ło, prawie dwa staki mięsa. The fuck. No teraz to wyglądam jakoś. No, to biegniemy. O, skrzynka. No i proszę. Pióreczko. Trzeba coś przekąsić. Okej, okej. Spoko. Dobra, teraz poszukamy na ziemi skrzynek. No, o, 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 piórko. Już, już sześć skrzynek znalezionych. Dobra, pięć, bo w jednej były dwa. Dobra. Może na tym budynku coś będzie. Czy ja tu... Aj, da fuck. Ty nie wbijesz tu. Jedną? Na serio? Poczekajcie, ja tu się pobawię. Chodźcie się trochę z zombiakami innymi pobawimy.
No to gotowi? Mamy swoją zdobycz. What the fuck? Jakie logi! Uuu! Szybko survival! Chodźcie zombie. What the fuck? Ile dostaliśmy? Siedem aż. Gdzie te potwory poginęły? Dałem na trudny i takie potwory mi tu wyskakują. Opuszczę wam teraz y, najlepszą dla mnie y, piosenkę Multiego. Y, Multi Ways. Mhm. Dobra, leci. O, patrzcie, strzelił we mnie i zginął. No teraz się bawimy. No nie, no takie słabe. O, to ta rakieta. Ta rakieta. Rakieta. Nagrałem to. Cześć, na pizzy, to rozwala twoja noga, dziś odpadła, jaka szkoda, dziś umarłeś, hej. Nie, szkoda, szkoda, hej. Laski tańczą na rakietach. Cześć, coś na bit, to, to, to rozwala twoja noga, dziś odpadła, jaka szkoda, dziś umarłeś, hej. Nie, szkoda, szkoda, hej. No, laski tańczą na rakietach. Ta rakieta, nagrałem to. To jest coś na bit. Marchewka? No jaka szkoda, dziś umarłeś, hej. Umiera, szkoda, szkoda, hej. Laski tańczą na rakietach. Chcesz coś na bit? Twoja noga dziś odpadła, jaka szkoda, dziś umarłeś, hej. Szkoda, szkoda, hej. Laski tańczą na rakietach. Patrzcie, bić nie muszę. Sami się biją. No jachy nie myte. O! Ps, chyba nie. The fuck? Idziemy. Uuu. Dobra, już, już więcej nie przeżyję. To rozwala twoja noga dziś odpadła, jaka szkoda, dziś umarłeś, hej. Szkoda, szkoda, hej. Laski tańczą na rakietach. Dobra, ziomeczki, więc... The fuck? Wow. Więc na dzisiaj kończymy, więc... Cześć! Oj.